Mowa nienawiści jest złem, które trzeba zwalczać, ale równie dużym złem jest namawianie i podżeganie do tego, aby tą mowę nienawiści stosować. Tym większe zło czyni osoba, która jest osobą publiczną, jest wicemarszałkiem województwa i ma aspiracje zostać prezydentem drugiego co do wielkości miasta w naszym województwie. Mówię tutaj o panu Tomaszu Sobieraju. Wczoraj w godzinach nocnych na jego profilu facebookowym pojawił się wpis skierowany do jednego z mieszkańców naszego miasta, w którym pan Tomasz Sobieraj pisze, cytuję: „Sam nic nie robisz, czemu nie pohejtujesz Jedlińskiego? Tam jakoś twojej aktywności nie widać. Ciekawe”. Szanowni Państwo, parę tygodni temu mieliśmy w Koszalinie podczas Trybuny Obywatelskiej sytuację, w której młody człowiek napisał list do prezydenta, który, odczyto, który odczytała radna Koalicji Obywatelskiej pani Hałat. Był to członek młodzieżówki Platformy Obywatelskiej. W tym liście zakwestionowano istnienie i prawo do życia i istnienia prezydenta miasta Koszalina. Teraz na profilu facebookowym marszałka, wicemarszałka województwa pojawia się wpis, który zachęca do tego, aby mieszkaniec Koszalina pohejtował prezydenta, bo nic nie robi. I budzi to wielkie zdziwienie w oczach pana wicemarszałka. Ja apeluję, aby zaprzestać tego typu działań. Taka postawa i takie działania ze strony kandydata na prezydenta miasta Koszalina w mojej opinii dyskwalifikują tą osobę z życia publicznego. Żadnemu politykowi, żadnej osobie publicznej nie powinno przyjść nawet do głowy, aby w ten sposób napisać na swoim profilu, który czyta wiele set osób z całej Polski.
Dlatego też apeluję o to, aby ta kampania miała wydźwięk merytoryczny i pozytywny, aby zaprzestać hejtu w przestrzeni publicznej.
Jest to kolejny niestety, i mówię to z ogromnym bólem, przykład na to, że część członków Koszalińskiej Platformy Obywatelskiej za jedno z narzędzi uprawiania polityki wybrała mowę nienawiści. Państwo doskonale wiecie, że byłem jedną z ofiar takiej właśnie mowy nienawiści, którą skierował wobec mnie jeden z najbliższych współpracowników pana Tomasza Sobieraja, ówczesny wiceprzewodniczący Rady Miejskiej, na szczęście już były, Jakub Kowalik, który dzisiaj startuje z drugiego miejsca z listy Platformy Obywatelskiej do Rady Miejskiej. Jakub Kowalik został skazany nieprawomocnym wyrokiem sądu za pośrednie stosowanie mowy nienawiści. I jest to wyrok sądu, w którym sąd nakazuje panu Kowalikowi nie tylko przeproszenie mnie i usunięcie tych szkodliwych, hejterskich, pełnych nienawiści materiałów, ale także wpłatę siedmiu i pół tysiąca złotych na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Proszę, po raz kolejny i apeluję, kampania wyborcza powinna opierać się na działaniach merytorycznych. Powinniśmy dyskutować o przyszłości miasta. Jakiekolwiek działania mające znamiona mowy nienawiści będą z, przez nasze środowisko z całą mocą skuteczne, nie tylko napiętnowane, ale również będziemy podejmować kroki prawne, ponieważ nie zgadzamy się na prowadzenie dyskusji w taki sposób. Mowa nienawiści zabija.
Koszalin jest naszą wspólnotą. Koszalin nie jest własnością partii z lewej, z prawej strony czy ze środka. W Koszalinie nie może być miejsca na szczucie jednych na drugich, na podżeganie do hejtu, na podżeganie do, do mowy nienawiści. Tego typu praktyki powodują tylko i wyłącznie trwałe podziały w naszym społeczeństwie, trwałe podziały między nami, a Koszalin podzielony to Koszalin słaby, Koszalin, który będzie ogrywany przez innych, przez tych większych. My potrzebujemy w Koszalinie zbudować prawdziwą wspólnotę, wspólnotę opartą na zaufaniu, na współpracy. Nawet jeżeli się różnimy, to różnijmy się pięknie i z klasą. Ja jestem członkiem Platformy Obywatelskiej niemal od piętnastu lat. Brałem udział w wielu kampaniach wyborczych, zarówno tych samorządowych, czy to w Szczecinie, czy w Koszalinie, regionalnych, ale także tych dużych ogólnopolskich. I powiem Państwu, że czegoś takiego w Platformie Obywatelskiej w życiu jeszcze nie widziałem. I mogę tylko z bólem powiedzieć, że jest mi, jest mi wstyd za takie praktyki. Te przykłady, które wymienili moi koledzy, są przykładami po prostu haniebnymi. Wydaje mi się, że zarówno Platformę Obywatelską, jak i osoby zarządzające Platformą Obywatelską stać na dużo więcej. Przede wszystkim stać na merytorykę, stać na empatię do innych osób. Na pewno Nie powinno mieć miejsca pisanie po nocy przez poważnych, poważne osoby w życiu publicznym. Czemu nie pohejtujesz Jedlińskiego? Szanowni Państwo, nikt nie powinien hejtować kogokolwiek. A do pana marszałka chciałbym się zwrócić osobiście. Tomku, znam cię wiele lat. Nikt nikogo nie powinien hejtować, obojętnie czy ty będziesz o to prosił, czy wzywał, czy będziesz do tego kogokolwiek namawiał. Skończ z tym, nie idź tą drogą, bo to jest droga, która prowadzi nas wszystkich w bardzo złe miejsce. Chciałbym jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Mamy w Koszalinie posła bardzo znanego i godnego zaufania, pana Bartosza Arłukowicza. Pokładam wielką nadzieję, że będzie on w stanie jakoś wstrząsnąć tym, co dzieje się w tej chwili i zarówno i w koszalińskiej Platformie, i w tym, jak ta kampania wygląda. Kampania potrwa jeszcze sześć osiem tygodni, potem wszyscy musimy tutaj dalej żyć razem, dalej budować nasze miasto. Naprawdę nie warto, nie warto w, tak, w takim stylu i w takich warunkach ją prowadzić. Bartku, proszę cię, wstrząśnij tym, bo już pojawiają się wpisy, wpisy w internecie, że Platforma Obywatelska za chwilę nie będzie Platformą Obywatelską, tylko Platformą hejterów, a ja jako członek naszej partii od piętnastu lat i myślę, że wiele osób, z którymi też rozmawiam z Platformy Obywatelskiej, po prostu tego nie chcemy.
Jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, ale myślę, że również, bo jesteśmy tutaj we dwójkę, jest też kolega radny Papiernik z Polskiego Stronnictwa Ludowego, czyli można powiedzieć, że trzecia droga w Koszalinie. Ja powiem coś takiego. Udało nam się w Warszawie na poziomie rządowym stworzyć koalicję z Platformą Obywatelską. Udało tam się dogadać. Udało się w sposób normalny rozmawiać, porozumieć. Ja mam pytanie do Tomasza Sobieraja, dlaczego w mieście Koszalinie tego nie można?
Można w Szczecinie.
Zgadza się, bo Tomasz Nowe mówi, że można w Szczecinie. Tak, w Szczecinie też można było się porozumieć. My jesteśmy otwarci do porozumienia. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt jest cały czas otwarta do porozumienia, tak samo jak i P S L. Trzecia droga jest otwarta. Tylko że ja mam wrażenie, że do momentu, kiedy tacy ludzie jak pan Stanisław Gawłowski, oskarżony o korupcję, jak pan Tomasz Sobieraj, który otwarcie, no bo zobaczmy, co się stało, on otwarcie nawołuje do hejtu, tak? To jest otwarte nawoływanie do hejtu. Jeśli tacy ludzie stoją na czele koszalińskiej Platformy, to ja mam wrażenie, że my się chyba nigdy, kurczę, nie dogadamy. Naprawdę, jest mi z tego powodu autentycznie przykro, bo w Warszawie można, w Szczecinie można, a w Koszalinie no nie można. Z racji takich ludzi, którzy tam są.